Witamy ziomeczki, to country challenge, może się go u mnie nie spodziewaliście, no ale się udało. Dzięki Z S R C Bal, jesteś Bogiem i na końcu wam powiem, kogo nominuję. Więc lecimy juchu. Dobrze, mamy rok dwa tysiące pięćdziesiąty piąty. Dłużej tego nie wytrzymamy, robimy to? Tak. To atak. Ale co wy robicie, przecież mamy pakt, przez który nie możemy się atakować. X D przecież właśnie go złamaliśmy i cię rozwalamy mu ha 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 ha. A no tak to powiedzcie papa z tym światem. Dobrze Tigero zdechło, to możemy se iść popić kawki, kto jest na tak? Ja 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 ja. I super. Witaj, jestem kopią Jugosławskiej Komunistycznej Republiki Ludowych zapychaczy czasu komunizmem i wschodnią telewizją propagandy ruskowskich Syberyjczyków. M M O K, ale to nie znaczy, że będziesz mnie przejmował. Znaczy. A może zostaniemy tak jako Północna Republika Jugosławii i Południowa Socjalistyczna Republika Jugosławii Pasi? Tak.
Kuliki takati, kuliki takata, kuliki takati, kuliki takata.
Rusek. No. Szykuj się na powtórkę z tysiąc sześćset dziewiętnaście. O nie. Ja też chcę. Oh no. Proszę zostawcie mnie, dam wam co będziecie chcieli. Okidoki. Podbiję se Irak i Syrię, bo tak. Dobrze, ja skończyłem. To pora na nominację. Nominuję Imperium Gofra. Więc czekamy, aż ty zrobisz swój country challenge, więc widzimy się u Gofra papa.
Kuliki takata, kuliki takata.